Mhm. Dziękuję bardzo.
Książki, rękodzieła, płyty, zabawki. To i wiele więcej można było dziś zakupić podczas dwunastej poznańskiej garażówki. Waluta podczas tego wydarzenia jest jednak dość nietypowa.
Ale wszystko to się dzieje za pomocą takiej naszej waluty garażówkowej, czyli talonów. Chodzi o to, że wrzucamy pieniądze do puszki, naszą darowiznę, dostajemy talony i za te talony, te talony możemy wymienić na jakieś fajne rzeczy.
Większość uczestników brała udział w wydarzeniu nie po raz pierwszy. Tak jak pani Dagmara, która miała dziś ze sobą wsparcie.
Nasze stanowisko, nie moje, tylko nasze, bo mam tu dzielnych pomocników, to tak zwane mydło i powidło i nasza garażówka trwa już od wielu lat i są po prostu na każdej edycji takie rzeczy, które są zbiorowiskiem różnych przyniesionych przez poznanianki i poznaniaków fantów.
Wydarzenie było również świetną okazją do promowania studenckich inicjatyw, takich jak Nowa Siła Kuratorska, festiwalu debiutujących kuratorów sztuk performatywnych. Wspierają ich poznańskie ośrodki kultury, które przekazały między innymi gadżety teatralne.
Wsparł nas i Teatr Muzyczny w Poznaniu, i Teatr Wielki, Polski Teatr Tańca, Teatr Nowy też, e, Bukowski, także e, ba- bardzo dużo osób po prostu, e, bardzo dużo instytucji zgodziło się po prostu nam pomóc.
Motywem przewodnim poznańskich garażówek jest wsparcie osób z doświadczeniem uchodźczym oraz prowadzenie akcji informacyjnych. Pierwsza taka garażówka była odpowiedzią na kryzys uchodźczy, w którym do Europy trafiali wojenni uchodźcy z Syrii. Jednak to nie jedyne wsparcie.
Organizujemy też takie licytacje w internecie, to się wtedy nazywają, które nazywamy świątecznymi licytacjami i w których zbieramy zazwyczaj ponad sto tysięcy złotych. I cele były bardzo różne. Zbieraliśmy i na pomoc osobom z Jemenu, i zbieraliśmy na pomoc uchodźcom i uchodźczyniom w Grecji.
W trakcie trwania poprzednich edycji poznańskich garażówek udało się zebrać ponad pół miliona złotych. Całość kwoty zebranej podczas dzisiejszego wydarzenia zostanie przekazana osobom z doświadczeniem uchodźczym szukających azylu i bezpieczeństwa w Polsce. Damian Wełna, Puls Dnia.